Rozdział trzynasty. Zarzucanie sieci. Sir Henry był raczej uradowany niż zaskoczony widokiem Sherlocka Holmesa, gdyż od kilku dni się spodziewał, że ostatnie wydarzenia sprowadzą go tutaj z Londynu. Ze zdumieniem uniósł jednak brwi, widząc, że mój przyjaciel nie posiada żadnego bagażu, ani nawet nie próbuje wyjaśnić jego braku. Zatroszczyliśmy się szybko o wszystko, czego potrzebował. Następnie podczas spóźnionej kolacji opowiedzieliśmy baronetowi tyle, ile uważaliśmy za stosowne. Najpierw jednak przypadł mi w udziale przykry obowiązek powiadomienia Barrymora o jego, o jego i jego żony o śmierci Seldena. Temu pierwszemu zapewne przyniosło to ogromną ulgę, ale pani Barrymore gorzko się rozpłakała, chowając twarz w fartuch. Być może dla całego świata Selden był brutalnym przestępcą, na wpół bestią, na wpół demonem. Jednak dla niej zawsze pozostał tym małym, upartym chłopcem z czasów dzieciństwa, który kurczowo ściskał rękę starszej siostry. Naprawdę złym jest ten mężczyzna, którego nie opłakuje żadna kobieta. Odkąd Watson wyjechał dziś rano, przez cały czas siedziałem tutaj i roz... rozczulałem się nad sobą, powiedział baronet. Jednak zgaduję, że zasłużyłem sobie na pochwałę, bo dotrzymałem złożonej panu obietnicy. Gdybym nie przysiągł, że nie będę wychodził sam, spędziłbym ten wieczór o wiele ciekawiej, bo dostałem zaproszenie od Stapletona. Bez wątpienia miałby pan ciekawszy wieczór, stwierdził sucho Holmes, a nawiasem mówiąc pewnie nie przyszło panu nawet do głowy, że już pana opłakiwaliśmy, sądząc, że złamał pan kark. Sir Henry otworzył szeroko oczy ze zdumienia. Jak to możliwe? Ten nieszczęśnik miał na sobie pańskie ubranie. Obawiam się, że pański kamerdyner, który mu je dał, może mieć problemy z policją. To mało prawdopodobne. O ile wiem, na żadnym z nich nie było moich inicjałów. W takim razie miał szczęście. Na dobrą sprawę to wszyscy mieliście szczęście, bo w tym przypadku każdy z was znalazł się po niewłaściwej stronie prawa. Z pewnością pierwszym obowiązkiem sumiennego detektywa byłoby aresztowanie wszystkich mieszkańców rezydencji. Raporty Watsona bardzo was obciążają. Ale co z naszą sprawą? Spytał baronet. Zrozumiał pan już coś z tej całej gmatwaniny? Ja i doktor Watson nie jesteśmy o wiele mądrzejsi od dnia, kiedy tu przyjechaliśmy.
Sądzę, że niedługo będę w stanie wyjaśnić panu całą sytuację. Sprawa jest jednak bardzo trudna i niezwykle powikłana. Wciąż pozostaje kilka niejasnych kwestii, niemniej rozwiązanie jest już coraz bliżej. Zapewne Watson już panu wspomniał, że przeżyliśmy tu coś bardzo dziwnego. Słyszeliśmy psa na wrzosowisku. Mogę więc teraz przysiąc, że nie są to tylko puste słowa. Żyjąc na zachodzie miałem co nieco do czynienia z tymi zwierzętami i potrafię rozpoznać psa, kiedy go usłyszę. Jeśli uda się panu nałożyć mu kaganiec i przykuć go do łańcucha, będę gotów uznać pana za największego detektywa wszechczasów. Myślę, że nałożę mu kaganiec i łańcuch. Będę jednak potrzebował pańskiej pomocy. Zrobię wszystko, co mi pan każe. Bardzo dobrze i proszę pana również, by nie, nie zawsze pan pytał o powody. Jak pan sobie życzy? Jeżeli pan mnie posłucha, sądzę, że istnieje szansa, aby nasz mały problem wkrótce się rozwiązał, bez wątpienia. Nagle zamilkł, wbijając wzrok w coś nad moją głową. Światło lampy padało na jego twarz, zastygłą niczym u klasycznego posągu. Pojawił się na niej taki wyraz absolutnego skupienia, że wyglądał jak czyste uosobienie czujności i oczekiwania. O co chodzi? Zawołaliśmy obaj. Dostrzegłem, że Holmes spuścił wzrok, usilnie próbując stłumić jakieś emocje. Jego twarz pozostała opanowana, ale w oczach błyszczały radość i uniesienie. Proszę wybaczyć podziw konesera, rzekł, wskazując ręką rząd portretów wiszących na przeciwległej ścianie. Watson nigdy nie przyzna, że wiem cokolwiek o sztuce, ale wynika to po prostu z zazdrości, bo mamy na ten temat zupełnie różne poglądy. To naprawdę piękna kolekcja portretów. Miło mi to słyszeć, odparł Sir Henry, zerkając nieco zdumiony na mojego przyjaciela. Nie próbuję udawać, że znam się na tych sprawach i z pewnością lepiej potrafiłbym ocenić konia czy byka niż dzieło sztuki. Nie sądziłem jednak, że znajduje pan czas na takie rzeczy. Kiedy widzę wartościowy obraz, wiem, że jest dobry, a te portrety takie właśnie są. Mógłbym przysiąc, że ta dama w niebieskich jedwabiach to Kneller, a ten tęgi dżentelmen w peruce tam dalej to na pewno Reynolds. Zakładam, że to wszystko rodzinne portrety. Tak, co do jednego. Zna pan ich nazwiska? Barrymore próbował mnie ich nauczyć i sądzę, że dość dobrze odrobiłem lekcję. Kim jest ten dżentelmen z lunetą? To kontradmirał Baskerville, który służył pod Rodneyem w Indiach Zachodnich. A ten w niebieskim żakiecie ze, swoi, ze zwojem papieru w dłoni to sir William Baskerville, przewodniczący Komisji Izby Gmin Zapita. A ten kawaler naprzeciwko mnie? Ten w czarnych aksamitach i koronkach? Ach, koniecznie powinien pan dowiedzieć się o nim więcej. To przyczyna wszystkich naszych problemów, niegodziwy Higon, który sprowadził na nas psa Baskervillów. Raczej trudno byłoby nam o nim zapomnieć. Nieco zaskoczony z zainteresowaniem wpatrywałem się w portret. No proszę, powiedział Holmes. Sprawia wrażenie łagodnego, wręcz potulnego, ale ośmielę się stwierdzić, że w jego oczach czai się diabeł. Wyobrażałem go sobie jako bardziej krzepkiego i dzikiego człowieka. Obraz jest bez wątpienia autentyczny. Na odwrocie płótna widnieje nazwisko i data tysiąc sześćset czterdziesty siódmy rok. Potem Holmes niewiele się już odzywał. Wydawało mi się jednak, że zafascynował go portret awanturnika Higona, gdyż przez całą kolację uparcie mu się przyglądał. Dopiero później, gdy sir Henry udał się na spoczynek, zdradził mi swoje spostrzeżenia. Zaprowadził mnie z powrotem do sali biesiadnej i trzymając w dłoni świecę przyniesioną z sypialni, oświetlił nią naznaczony zębem czasu obraz. Zauważyłeś coś? Wpatrywałem się w okoloną kręconymi lokami ostrą, surową twarz, kapelusz z szerokim rondem, ozdobiony piórą, piórem i biały koronkowy kołnierzyk. Nie było to okrutne oblicze, lecz raczej sztywne, surowe i poważne, o zaciętych, cienkich ustach i chłodnym, twardym spojrzeniu. Przypomina ci kogoś, kogo znasz? Podbródek ma trochę podobny do sir Henry'ego. Być może to tylko sugestia, ale poczekaj chwilę. Wspiął się na krzesło i ściskając w lewej ręce świecę, prawą zasłonił kapelusz i spływające spod niego długie loki. Wielkie nieba! Krzyknąłem zdumiony. Z płótna patrzyła na mnie twarz Stapletona. Ha, teraz to widzisz, mam wzrok wyćwiczony tak, by przyglądać się twarzom, a nie otaczającym je ozdobom i dodatkom. Umiejętność patrzenia przez przebranie to jedna z głównych cech detektywa. Ależ to niesamowite! To mógłby być jego portret. Tak, to ciekawy przykład rodzinnego podobieństwa, które wydaje się nie tylko fizyczne, lecz także duchowe. Studiowanie rodowych portretów czasem wystarczy, by uwierzyć w reinkarnację. Nasz Stapleton jest Baskervillem, nie ma co do tego żadnych wątpliwości.
Z własnymi planami dotyczącymi sukcesji. W rzeczy samej ten obraz dostarczył nam przypadkowo jednego z najbardziej oczywistych brakujących ogniw. Mamy go, Watsonie, mamy go. I mógłbym przysiąc, że jutro, nim nadejdzie noc, będzie się szamotał w naszej sieci równie bezsilny jak jeden z tych jego motyli. Szpilka, korek, kartka z opisem i będziemy mogli go dołączyć do naszej kolekcji na Baker Street. Odwrócił się od płótna i wybuchnął śmiechem. Zdarzało mu się to bardzo rzadko, ale zawsze, kiedy słyszałem ten śmiech, źle to komuś wróżyło. Nazajutrz wstałem z samego rana. Holmes jednak musiał być na nogach jeszcze wcześniej niż ja, gdyż ubierając się zobaczyłem, jak wychodzi na podjazd. Tak, ciekawy dzień przed nami, sporo się dziś wydarzy, zauważył, zacierając z zadowoleniem ręce na myśl o oczekującym go działaniu. Sieci są już zarzucone i niedługo zaczniemy je wyciągać. Jeszcze dziś w nocy przekonamy się, czy złapaliśmy naszego wielkiego drapieżnika, szczupaka, czy też udało mu się wymknąć przez oczka sieci. Byłeś już na wrzosowisku? Wysłałem z Grimpen wiadomość o śmierci Seldena do Princentown. Chyba mogę wam obiecać, że nikt z was nie będzie niepokojony w związku z tą sprawą. Skontaktowałem się też z moim wiernym Carwayem. Pewnie tkwiłby pod progiem mojej kryjówki jak pies nad grobem swego pana, gdybym go nie uspokoił, że nic mi się nie stało. Jaki będzie nasz następny ruch? Porozmawiać z Sir Henrym. Ach, oto i on. Dzień dobry, panie Holmes, powiedział baronet. Wygląda pan jak generał planujący bitwę ze swoim szefem sztabu, bo tak jest w istocie. Watson właśnie pytał o rozkazy. Ja więc uczynię to samo. Doskonale. O ile rozumiem, jest pan na dziś wieczór umówiony na kolację z naszymi przyjaciółmi Stapletonami. Miałem nadzieję, że panowie również będziecie mi towarzyszyć. To niezwykle gościnni ludzie i myślę, że bardzo się ucieszą z waszych odwiedzin. Obawiam się, że Watson i ja musimy udać się do Londynu. Do Londynu? Tak, sądzę, że w obecnej sytuacji jesteśmy tam bardziej potrzebni. Twarz baroneta wyraźnie posmutniała. Miałem nadzieję, że panowie mi pomogą przebrnąć przez tę całą sprawę. Rezydencja i to pustkowie nie są zbyt przyjemnym miejscem dla samotnego człowieka. Mój drogi baronecie, musi pan całkowicie zaufać i zrobić dokładnie to, co panu powiem. Proszę przekazać swoim gospodarzom, że bardzo pragnęliśmy pojechać z panem, lecz pewna pilna sprawa wymagała naszej obecności w mieście. Mamy nadzieję, że wkrótce powrócimy do Devonshire. Zechciałby pan zapamiętać tę wiadomość, żeby powtórzyć ją rodzeństwu? Jeśli pan nalega, nie ma innego wyjścia, zapewniam pana. Odczytałem z pochmurnego oblicza baroneta, że bardzo zraniło go to, co odebrał jako naszą dezercję.
Kiedy chcieliby panowie wyjechać? Spytał chłodnym tonem. Natychmiast po śniadaniu. Zajedziemy po drodze do Coombe Tracey. Jednak Watson zostawi tu swoje rzeczy jako rękojmię, że do pana wrócimy. Watsonie, wyślij proszę wiadomość do Stapletona i napisz mu, że bardzo ci przykro, ale nie możesz się dziś stawić. Na dobrą sprawę chętnie pojechałbym z wami do Londynu, powiedział baronet. Baronet, czemu miałbym zostawać tu sam? Bo tutaj jest pański posterunek. Poza tym dał mi pan słowo, że postąpi tak, jak mu powiem, a ja proszę, żeby pan został. W takim razie dobrze, zostanę. Jeszcze jedno. Chciałbym, żeby pojechał pan do Merripit House powozem. Później proszę go jednak odesłać i powiedzieć im, że zamierza pan wrócić do domu pieszo. Przejść przez wrzosowisko? Tak. Ale właśnie tak często pan mnie przed tym ostrzegał. Prosił pan, żebym tego nie robił. Tym razem może to pan bezpiecznie uczynić. Gdybym nie miał pełnego zaufania do pańskiego opanowania i odwagi, nawet bym tego nie proponował. Jednak to bardzo ważne, by postąpił pan tak, jak mówię. Dobrze, a więc wrócę pieszo. Jeśli ceni pan swoje życie, proszę trzymać się na wrzosowisku ścieżki prowadzącej z Merripit House do drogi z Grimpen. Jest to zresztą najkrótsza dla pana droga do domu. Zrobię dokładnie tak, jak pan mówi. Bardzo dobrze. Chciałbym wyruszyć zaraz po śniadaniu, żeby jeszcze po południu dotrzeć do Londynu. Niezwykle mnie ten plan zdumiał, choć z drugiej strony pamiętałem, że ubiegłej nocy Holmes poinformował Stapletona, iż nazajutrz jego wizyta dobiegnie końca. Przez myśl mi nawet nie przeszło, że będzie chciał, abym wyjechał razem z nim. Nie mogłem pojąć, jak może nas nie być tutaj w chwili, którą on sam uznał za kluczową. Nie pozostawało mi jednak nic innego niż bezwarunkowe posłuszeństwo. Pożegnaliśmy się więc z naszym rozżalonym przyjacielem i, i kilka godzin później byliśmy już na stacji Coombe Tracey. Tam wysłaliśmy powóz w drogę powrotną. Na peronie czekał na nas mały chłopak. Jakie polecenia, sir? Pojedziesz tym pociągiem do miasta Garway. Gdy tylko dotrzesz na miejsce, wyślesz w moim imieniu telegram do sir Henry'ego Baskerville'a. Napisz mu, że jeśli znajdzie portfel, który zgubiłem, proszę, by odesłał go przesyłką poleconą na Baker Street. Tak, sir. I zapytaj w biurze na stacji, czy jest dla mnie jakaś wiadomość. Chłopiec wrócił z telegramem. Holmes pośpiesznie go przejrzał, a potem dał mnie. Oto jego treść. Depeszę otrzymałem, przyjeżdżam z nakazem piąta czterdzieści Lestrade. Ta odpowiedź na moją wiadomość, którą wysłałem dzisiejszego ranka. Moim zdaniem Lestrade jest najlepszym ze wszystkich policyjnych detektywów i możemy potrzebować jego pomocy.
A teraz, Watsonie, sądzę, że najlepiej wykorzystamy czas, składając wizytę naszej znajomej pani Laurze Lyons. Powoli zaczynałem pojmować jego plan działania. Zamierzał wykorzystać baroneta, by przekonać Stapletonów o tym, że naprawdę wyjechaliśmy, choć w rzeczywistości wrócimy dokładnie w tej chwili, gdy będziemy najbardziej potrzebni. Jeśli Sir Henry wspomni Stapletonom o tym telegramie z Londynu, to z całą pewnością rozwieje ich ostatnie podejrzenia. Teraz i mnie się wydawało, że nasze sieci zaciskają się coraz mocniej wokół tego drapieżnego szczupaka. Pani Laura Lyons była w swoim biurze. Holmes rozpoczął rozmowę szczerze i bez ogródek, co wprawiło ją w osłupienie. Badam okoliczności towarzyszące śmierci sir Charlesa Baskerville'a, powiedział. Mój przyjaciel, obecny tu doktor Watson, wspominał mi nie tylko o tym, co pani powiedziała, lecz również o tym, co pani przemilczała w związku z tą sprawą. O tym, co przemilczałam? Spytała wyzywająco. Przyznała pani, że prosiła sir Charlesa, by był przy furtce o dziesiątej. Wiem, że właśnie w tym czasie i miejscu dosięgła go śmierć. Zataiła pani związek między tymi zdarzeniami. Nie ma pomiędzy nimi żadnego związku. W takim razie to naprawdę niezwykły zbieg okoliczności. Sądzę jednak, że mimo wszystko uda nam się ten związek ustalić. Pragnę być z panią całkowicie szczery, pani Lyons. Uważamy, że mamy tu do czynienia z morderstwem, a dowody mogą obciążyć nie tylko pani przyjaciela, pana Stapletona, lecz również jego żonę. Kobieta zerwała się na równe nogi. Jego żonę? Wykrzyknęła. Fakt ten nie jest już tajemnicą. Osoba podająca się za jego siostrę jest w rzeczywistości jego żoną. Pani Lyons opadła na fotel, z całej siły chwyciła za oparcie, ściskając je tak kurczowo, że aż zbielały jej palce. Jego żony, powtórzyła. Jego żony. On nie jest żonaty. Sherlock Holmes wzruszył ramionami. Niech mi to, niech mi to pan udowodni, żądam dowodów. A jeśli potrafi pan to zrobić? Gniewny błysk w jej oczach mówił więcej niż jakiekolwiek słowa. Jestem na to przygotowany, rzekł Holmes, wyciągając z kieszeni jakieś papiery. Oto zdjęcie tej pary wykonane w Yorku cztery lata temu. Na odwrocie widnieje państwo Vanderloo. Lecz z łatwością pani go rozpozna. I ją również, jeśli znają pani z widzenia. A oto trzy zeznania dotyczące państwa Vanderloo, którzy prowadzili wówczas prywatną szkołę świętego Oliwiera, złożone przez wiarygodnych świadków. Niech je pani przeczyta i sama się przekona, czy mogą być jeszcze jakiekolwiek wątpliwości co do tożsamości tych ludzi. Przebiegła wzrokiem dokumenty, a potem spojrzała na nas zaciętą, stężałą twarzą zdesperowanej kobiety. Panie Holmes, powiedziała, Ten człowiek proponował mi małżeństwo pod warunkiem, że uda mi się uzyskać rozwód. Ten łotr mnie okłamał, okłamał we wszystkim. Ani jedno słowo, które mi powiedział, nie było prawdą. I dlaczego, dlaczego? Wyobrażałam sobie, że robi to wszystko ze względu na mnie. Teraz jednak widzę, że nie byłam niczym więcej niż zwykłym narzędziem w jego rękach. Czemu miałabym być wobec niego lojalna, skoro on nigdy nie był lojalny wobec mnie? Czemu miałabym go chronić przed konsekwencjami jego własnych podłych czynów? Proszę mnie pytać, o co tylko pan zechce, a ja niczego przed panem nie zataję. Ale jedno mogę panu przysiąc. Gdy pisałam ten list, nie miałam pojęcia, że temu starszemu dżentelmenowi może się przytrafić coś złego. Był dla mnie najlepszym przyjacielem. Całkowicie pani wierzę, odparł Sherlock Holmes. Przypuszczam, że te wspomnienia muszą być dla pani bardzo bolesne. Być może ułatwię pani sprawę, jeżeli to ja opowiem, co się wydarzyło, a pani będzie mnie poprawiać, gdybym popełnił jakiś istotny błąd. Pomysł wysłania tego listu podsunął pani Stapleton. To on mi go podyktował. Zakładam, że powodem, który pani podał, było to, że Sir Charles pomógłby pani pokryć koszty sądowe związane z rozwodem. Dokładnie tak. A potem, gdy już wysłała pani ten list, odwiódł panią od pójścia na umówione spotkanie. Powiedział mi, że straciłby szacunek do samego siebie, gdyby jakikolwiek inny mężczyzna wyłożył pieniądze na taki cel i choć sam nie jest zamożny, poświęci ostatniego pensa, by usunąć przeszkody, które stoją nam na drodze. Co za konsekwencja, a potem o niczym pani nie słyszała, póki nie przeczytała w gazecie doniesienia o śmierci Sir Charlesa. Nie. I zmusił panią, by pani przysięgła, że nikomu nie wspomni o umówionym spotkaniu z Sir Charlesem. Tak. Powiedział, że jego śmierć była bardzo zagadkowa i że gdyby to się wydało, z całą pewnością znalazłabym się na liście podejrzanych. Tak mnie wystraszył, że postanowiłam milczeć. Na to wygląda, ale coś pani podejrzewała? Zawahała się i spuściła wzrok. Znałam go, powiedziała. Gdybym jednak była wobec, gdyby jednak był wobec mnie lojalny, nigdy bym go nie zdradziła. Wydaje mi się, że ogólnie miała pani dużo szczęścia, powiedział Sherlock Holmes. Miała go pani w garści i on o tym wiedział, a jednak wciąż pani żyje. Od paru miesięcy stąpała pani nad brzegiem przepaści, a teraz pani Lyons. Musimy życzyć pani dobrego dnia. Prawdopodobnie wkrótce znów się z panią skontaktujemy. Nasza sprawa zaczyna się wyjaśniać, a zagadki rozwiązują się jedna po drugiej, rzekł Holmes, gdy staliśmy na peronie, czekając na przyjazd ekspresu z miasta. Wkrótce będę w stanie dokładnie przedstawić jedną z najbardziej osobliwych i sensacyjnych zbrodni naszych czasów.
Studenci kryminologii pamiętają zapewne analogiczne wydarzenia w Grodnie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku, no i oczywiście są też morderstwa Andersona w Karolinie Północnej. Nasza sprawa posiada jednak pewne cechy, które są całkowicie unikalne. Ten człowiek jest tak przebiegły, że nawet w chwili obecnej nie potrafilibyśmy mu niczego udowodnić. Byłbym jednak bardzo zaskoczony, gdyby wszystko nie wyjaśniło się, nim udamy się dziś wieczorem na spoczynek. Ekspres z Londynu z łoskotem wtoczył się na stację, a z wagonu pierwszej klasy wyskoczył niski, żelasty mężczyzna wyglądem przypominający buldoga. Uścisnęliśmy sobie ręce. Z pełnych szacunku spojrzeń, jakie Lestrade rzucał w kierunku Holmesa, domyśliłem się, że sporo się nauczył, odkąd po raz pierwszy ze sobą współpracowali. Wciąż miałem w pamięci pogardę, jaką wcześniej budziły w tym praktycznym człowieku logiczne wywody mojego przyjaciela. Szykuje się coś poważnego? Spytał. Największa sprawa od wielu lat, odparł Holmes. Najpóźniej za dwie godziny zaczynamy. Myślę, że najlepiej wykorzystamy ten czas, jeśli pójdziemy na obiad, a potem, Lestrade, wypędzimy z pana tę londyńską mgłę. Będzie pan miał możliwość odetchnąć czystym nocnym powietrzem Dartmoor. Nigdy pan tam nie był? No cóż, przypuszczam, że nigdy pan nie zapomni tej swojej pierwszej wizyty.